Witam Państwa. Nazywam się Małgorzata Blok, jestem dyrektorem Biura Lokalnej Grupy Działania Trakt Piastów w Łubowie i z wielką przyjemnością przedstawiam Państwu dzisiaj projekt polsko-irlandzki pod tytułem Kobiety aktywne w społeczeństwie. Projekt realizowany w Polsce i w Irlandii ma ten sam cel: zaktywizowanie kobiet na obszarach wiejskich, jak również promocję ich aktywności, które już podjęły. W pierwszej części tego projektu zapraszamy Panie do udziału w szkoleniach o tematyce, które sobie same wybrały. Panie podzieliłyśmy na trzy grupy. Pierwsza grupa pań rolniczek, druga pań wytwórczyń, trzecia grupa to panie działające w biznesie. Taka sama grupa docelowa jest po stronie irlandzkiej. Po zakończeniu szkoleń panie opowiedzą o swoich doświadczeniach i przygodach i właśnie jesteśmy świadkami tego wydarzenia. Panie będą dzisiaj opowiadać o tym, czego się nauczyły, co mogą wykorzystać i co chcą robić w przyszłości ze zdobytą wiedzą.
Co zachęciło Panią do udziału w warsztatach samorozwoju, marketingu internetowego, negocjacji w ramach projektu Kobiety aktywne w społeczeństwie?
Ciekawość. Miałam nadzieję, że dowiem się czegoś nowego, co sprawi, że moja oferta będzie miała szansę dotrzeć do szerszej, do szerszego grona odbiorców.
Chciałam jednak zgłębić wiedzę na temat tego, w jaki sposób faktycznie mogłabym zaistnieć, właściwie moglibyśmy rodzinnie zaistnieć na rynku z takimi lokalnymi, bardzo ekologicznymi produktami. No i pogłębić wiedzę na temat tego, jak dotrzeć do klientów, jak sobie zorganizować faktycznie sprzedaż takich lokalnych wyrobów.
Do udziału w warsztatach zachęcił mnie ciekawy temat, gdyż permakultura nie jest jeszcze tak rozpowszechniona. Chodzi o to przede wszystkim, żeby koleżankom z koła gospodyń zrobić takie warsztaty i nauczyć je, jak można to u siebie wykorzystać, nie napracowując się zbytnio, a osiągając naprawdę dobre rezultaty.
No wszyscy jesteśmy w nowej, dziwnej sytuacji. Pandemia, myślę, zresztą potwierdzają to badania, na stałe zmieniła naszą rzeczywistość, więc każdy będzie musiał swój biznes jakby mm, obmyśleć na nowo. I no my też jesteśmy przed tym wyzwaniem, dlatego pomyślałam, że nigdy dość nowych pomysłów, nowych kontaktów i, i yy, nowych rozwiązań, które mogą nakierować nas na nowe obszary.
Co było wartościowe dla Pani?
Te warsztaty dały mi bardzo dużo pomysłów, bardzo dużo wiedzy, ponieważ dzisiaj wiem, jak na przykład mogę swój produkt zareklamować i go sprzedać.
Przede wszystkim przypomniałam sobie wszystkie techniki negocjacyjne, które kiedyś już wykorzystywałam. Do tego dochodzą Różne techniki rozmowy, rozwiązywania konfliktów z, z klientem trudnym, przygotowywanie produktu pod kątem korzyści i doprowadzanie do tego, żeby klient skorzystał z naszej oferty i żeby kupił ten produkt.
No, dzisiaj dowiedziałam się dosyć ciekawych rzeczy, które no, nie uwzględniałam, można powiedzieć, w swoich uprawach. Przede wszystkim sąsiedztwo roślin, żeby w tych uprawach warzywniczych uwzględnić też kwiaty. Sadzić kwiaty pomiędzy warzywami to bardzo dobrze działa na zdrowotność tych upraw i przede wszystkim osiąga się wyższe plony z mniejszym nakładem pracy.
Z dzisiejszych warsztatów to na pewno wyniosłam gigantyczny apetyt na to, żeby to wszystko, co tutaj usłyszałam, wdrażać u siebie, nawet chyba zakupić dodatkowe metry ziemi, żeby móc uprawiać.
Jakie będą Pani najbliższe kroki związane z realizacją marzeń, rozwojem osobistym, działaniami promocyjnymi, prowadzeniem działalności gospodarczej, wytwórniczej czy rolniczej? Co może Pani wykorzystać w praktyce?
Obsługę Instagrama, która jest nowością, bo Facebooka cały czas już prowadzimy od jakiegoś czasu, czyli jakby wdrożyć i rozkręcić też nasz portal na Instagramie.
Myślę o tym, żeby w przyszłości założyć sklep internetowy. Dlatego zastanawiam się i, i myślę o tym, żeby um, poszerzać swoją wiedzę na temat fotografii i usług, które mogłabym oferować e, potencjalnym klientom.
Z praktycznych rzeczy to jest dużo roślin. Poznałam nazwy nowych roślin, które chciałabym wprowadzić u siebie w ogrodzie, bo mam dużo roślin i mam wiedzę, ale są też takie, które dopiero dzisiaj poznałam i dopiero wiem, że takie coś mogę wprowadzić do siebie. Jestem ciekawa właśnie jeszcze spotkania z dżdżownicami, które ma być za chwilę, więc <laughs> zobaczymy.
Jakie Pani zdaniem działania w zakresie integracji lokalnych rolniczek, wytwórczyń czy przedsiębiorczyń warto wdrożyć?
Myślę, że bardzo fajnie byłoby, gdyby powstała taka platforma biznesowa, która będzie zrzeszać wszystkich przedsiębiorców z terenu, powiedzmy, powiatu poznańskiego. Nie mówię tylko o kobietach, bo, bo chyba nie należy tu dyskryminować mężczyzn. Ogólnie fajnie byłoby, gdyby powstała platforma, która będzie zrzeszać działalności gospodarcze z powiatu.
Myślę, że bardzo dużo takich działań można wdrożyć wśród lokalnych twórców. Przede wszystkim chyba edukacja, żeby cały czas się edukować, bo Są naprawdę gigantyczne obszary wiedzy, którą można pozyskać, a przede wszystkim sięgać do korzeni, do starych, sprawdzonych metod.
W zakresie integracji lokalnych rolniczek e, warto organizować takie spotkania cyklicznie, e, żeby te kobiety poznały się, bo jest dużo osób, które są zaangażowane w takie życie lokalne, ale mi się wydaje, że po prostu one działają na bardzo zamkniętej przestrzeni, przynajmniej tak jak u mnie patrzę, to jest mało osób takie. My teraz dopiero praktycznie mieszkamy dwie wioski dalej, a dopiero się teraz poznałyśmy. E, więc na pewno spotkania e, i jakieś może takie giełdy, coś takiego, gdzie, gdzie można się pokazywać, wystawy, targi. Ja jeżdżę na targi i takie ludzie, ludzie też tam też się pojawiają właśnie. I to takie na, na, pierwszy, na pierwszy ogień to powinno iść.
W kolejnym etapie tego projektu zaprosimy Panie do udziału w projektach przygotowanych przez poszczególnych partnerów w krajach biorących udział w projekcie, czyli pojedziemy do Irlandii i zaprosimy Panie z Irlandii do Polski. Żeby podkreślić wagę kontaktów międzyludzkich w tym projekcie, zakładamy, iż Panie będą się wzajemnie gościć. Nie chcemy korzystać z hoteli, chcemy, żeby Panie miały okazję w zaciszu własnego domu opowiedzieć o tym, co robią, jak rozwiązują swoje problemy, jak działają, jak funkcjonują. Mamy nadzieję, że pozwoli to na rozpoczęcie współpracy również na polu biznesowym czy zawodowym. Mamy nadzieję otworzyć kanał komunikacji bądź nawet kanał jakiejś sprzedaży pomiędzy poszczególnymi krajami, tak żeby Panie oprócz przyjemności z tego projektu odniosły również realne korzyści zawodowe.